Jak sobota to do Lidla, a u nas jak sobota jest rozładunek, także patrzcie, już lorka leci. Ale hitem jest to, że właściciel jednego z aut jedzie już za lorą trzydzieści kilometrów, bo się nie może doczekać na auto. A zaraz zobaczycie czym. Panie! trzydzieści kilometrów za tą lorą już jedziesz i co?
Warto.
Jedziemy ściągać. Let's dance. My się zajmujemy tym i tym dzisiaj. Takiego Chargera z dwa tysiące jedenastego roku możecie już kupić od tysiąca pięciuset dolarów. Łukasz go kupił chyba za tysiąc pięćset, nie? Jeepa z dwudziestego pierwszego roku od około piętnastu szesnastu tysięcy wzwyż za jakieś takie mało uszkodzone, nie?
There is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it.
Ile to zajęło? Chwila, moment. Chwila, moment. Chyba jest.
Jest przestawiony?
Pierwsze wrażenie?
O to chodziło.
O to chodziło.
Nowszy model od tego, co miałem.
No tak, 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 bo ty miałeś Magnuma.
Miałem Magnuma pięć siedem też.
Magnuma?
No. No, trzeba doczyścić. Parę rzeczy wymienić.
Wyklepać.
Nie będziemy klepać, będziemy wymieniać.
Będziemy wymieniać?
Tak.
Ale najważniejsze, że pirotechnika jest cała.
Tak.
Zobaczymy, czy dali w ogóle silnik, nie? Jedyny słuszny.
Jedyne słuszne, tak jest.
dwa zero w dieslu. Patrzcie, zmiana z Poloneza.
Polonez zostanie teraz tylko na weekendy, a to będzie auto na co dzień.
Tak?
Tak.
Daily?
Daily.
No to gratuluję.
Dzięki bardzo.
A my się zabieramy za Jeepa. Wiedzie zawieszenie, będzie przód nieruszony, podłużnica, nic. Wszystko całe. Piękna naprawa będzie. Git jest. Tu nieuszkodzone, próg cały, drzwi do wymiany. Ale felga jest no cała. Do sprawdzenia oczywiście. Jak to rozładujemy, to polecimy na górę o, zrobić takie szybkie oględziny Bronco Raptora. Tu jest trzylitrowy silnik, który generuje czterysta koni. V sześć. Ej, on jest tak szeroki, że nie ma jak przejść. Ale patrz, tu detale, wszystko. Karbonek. Dach jest ten, ściągany. Można sobie zrobić cabrio.
Get it, I'ma get it, I'ma get it, I'ma get it, I'ma
Ty, fajne to!
Ty, no fajne, kurwa, nie? Za ile był Infiniti kupione?
Za tysiąc pięćset dolarów na Buy Now.
No buy now, tak?
Q pięćdziesiąt S, no. I to jest czternasty rocznik.
No.
Patryk będzie zadowolony, myśl.
I co ważne, tutaj trzeba powiedzieć, że tu jest na pół akcyzy. Połowa z osiemnaście przecinek sześć.
Połowa z osiemnaście przecinek sześć.
Akurat idealnie się łapie, bo to, to, ta, ta ulga dotyczy aut do pojemności trzy i pół, a tu jest trzy cztery dziewięć osiem.
A to ma?
Siema, jesteśmy RAM Factory i robimy dla Was content na YouTube. Ale to, czym tak naprawdę zajmujemy się na co dzień, to import wszelkiej maści pojazdów z U S A i Kanady. Tak więc jeżeli chcesz spełnić z nami swoje motoryzacyjne marzenie lub po prostu zaoszczędzić, pisz na biuro małpa ramfactory kropka p l lub dzwoń pod podany numer telefonu.
I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it.
szesnasta pięć mamy licytację, nie? To, że na chwilę przeniesiemy się z rozładunku na przy komputer, nie?
Licytujemy S L pięćset. O piąty z przebiegiem siedemdziesiąt trzy czy cztery tysiące mil.
siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów, mil, bezwypadkowy, cały. Nie?
Bezwypadkowy cały, z uszkodzeniem mechanical. Dokładnie.
Ej, budżet jest niski, ale może się uda, nie?
Może pyknie. Trzeba próbować.
A B M A?
Nie pamiętam.
Bo ona była kupiona w grudniu.
<laughs>
I'ma get it. I'ma get it. I just
To musi dobrze gadać chyba, nie? To już jest zapowiedź czegoś więcej.
Mhm.
Mhm.
Czy jedzie klient, który kupił Z cztery? Akurat klient jest z Nysy. No to stwierdziliśmy, że... Znaczy Bartek stwierdził, że zadzwoni do niego. No i powie mu, że... Żeby kepsiury przywiózł. No i zamówiliśmy na jego adres kepsiury. On za nie zapłacił i nam przywiezie. No i będziemy sobie jeść, nie?
Ale patrzcie, ale coraz więcej klientów kupuje auta, które są ee, całe, nie? Tu cztery koła, tu cztery koła, tam cztery koła, tutaj trzy w ramie. No ale nasze mają cztery. To Kuba wsiada, my pchamy.
Pierwszy jest z głowy.
Ja się zmęczyłem. Teraz ty pchasz.
Dobra. piętnasta pięćdziesiąt osiem.
Musieliśmy sobie zrobić małą przerwę na licytację.
Było.
O, pyk, jest. Ukraine. Kebaby przyjechały. Zadowolony klient.
Jakie baby?
Jak kebaby? Idą kebaby, pa.
Jakie baby?
Dałem dwa dwieście, dwa trzysta, dwa czterysta, dwa pięćset, dwa sześćset, siedemset, osiemset,
New bidder. This is a hot lot.
trzy, trzy sto pięćdziesiąt, trzy dwieście pięćdziesiąt, trzy trzysta pięćdziesiąt, trzy czterysta pięćdziesiąt, nie, trzy, trzy pięćset pięćdziesiąt, trzy sześćset. Dobra, koniec, po, po limicie. Dobra, no nic, szukamy dalej. Poszło cztery dwieście. Bartek, nie ma problemu, podeślę ci tego, Boxstera, będzie, tam jest dziesiąty rok.
Cisza. Dobra, idziemy palić zeton.
Dobra, idziemy zetę. Czy właściciel chce zjechać?
Nie, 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 nie będzie na mnie.
Palimy, dziada.
Dobrze.
Pół baku, można jechać.
Eee?
To tylko jedna rzecz interesuje w tym samochodzie.
Co?
Czy się dach otwiera?
Tak, czemu miałby nie otwierać?
It's time to eat up.
Me, I keep the blood of the lemons, my centerpiece. I cannot trust in no Christians, your energy looking.
Bo nic nie stuka, na szczęście. Mhm. A w tych silnikach lubiło, ale na szczęście tutaj nic się nie dzieje, nie? Tylko nie chodzi na wszystkie cylindry. Mamy nadzieję, szczęśliwy właściciel Infiniti. Siema.
Siemano.
Jak ci się podoba?
Zajebiste.
Podoba ci się?
Tak jest. Nie będzie dużo do robienia tak naprawdę, ale widzę, że już ta chyba chłodnica będzie do wymiany, tak tak?
No raczej na pewno, nie? Można to podnieść.
Ale ta raczej wygląda na całą. I do tego
Ale to jest duży samochód w ogóle, nie?
cztery osiemdziesiąt.
czterysta osiemdziesiąt. A to mocy ile to miało? trzysta trzydzieści.
trzysta sześćdziesiąt cztery konie. Widzę cię. <laughs>
Szkoda trochę, że szyba dupnięta jest.
No. Ale ogólnikowo sztos.
A ile dałeś za pod dom?
Trzy dychy?
No.
Trzy dychy wyszły.
To półtora tysiąca dolarów kosztowało.
No. Ogólnie na początku kosztowało dwa tysiące, ale Kubuś mi tam wycenił na ileś tam?
No. Po licytacji, po licytacji kolejnej yy, ktoś to wygrał chyba tysiąc dwieście.
Obniżyli na półtorej tego.
No i ten, dali kup teraz tysiąc pięćset. No to trzeba było brać, kurwa, no to jak?
No.
A ile łącznie z akcyzami, naprawami liczycie?
Aha, znaczy się z akcyzami, z naprawami, nie wiem, do pięćdziesięciu pięciu powinienem się zmieścić.
Okej.
Teoretycznie, bo pas przedni, pas przedni, chłodnica.
Same części, plus to jeszcze polakieruj, nie?
Nie, pod biały kolor.
Tak?
No.
Tylne lampy jeszcze będziesz musiał chyba dać tam przerobienie.
Też mi się właśnie tak wydaje.
Dorobić przeciwgłowę, ale kierunki nie wiem jakie to są.
No.
Mogą być, że czerwone, nie? No to wtedy będziesz musiał dać.
Teoretycznie yy, na Polskę też wychodziły takie same lampy.
Na straganie w dzień targowy. No. Mamy tutaj poruszenie tak samo. Jak na straganie w dzień targowy. Dwa rozładunki. Jeden klient zainteresowany importem. Jeden klient, któremu już przyjechało, Patryk. No i Marcin, któremu przyjechała Zetka. Także mamy poruszenie fest. Lubimy takie dni, szczerze powiedziawszy. Fajnie takie zakończenie tygodnia. No i oczywiście mamy dla Was nagrany odcinek z rozładunku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, na razie.